To, jak wygląda rozbieranie wtryskiwacza Delphi, może interesować nie tylko zawodowych mechaników, ale i zwykłych kierowców mających problem z uszkodzonymi wtryskami. O czym więc warto pamiętać przy tym zabiegu i czy można go przeprowadzać w warunkach domowych? Pierwszym krokiem do rozebrania wtrysku jest jego demontaż i oczyszczenie z zewnętrznego osadu przy zachowaniu należytej ostrożności. W przypadku, gdy podejrzewamy, że winę za usterkę wtrysku ponosi uszkodzony zaworek, można spróbować go wymienić. Zaworek wtryskiwacza Delphi jest jego najbardziej wrażliwym elementem, który najczęściej się psuje. Dlatego też wymiana zaworka wtryskiwacza Delphi jest zwykle pierwszym działaniem podczas naprawy podzespołu. W trakcie tej wymiany trzeba zadbać o to, aby części zalewać olejem napędowym i upewnić się, że pracujemy w sterylnych warunkach. Wszelkie zanieczyszczenia i wykonywanie czynności na sucho mogą doprowadzić do uszkodzenia wtrysku, a w ten sposób zablokowany wtryskacz Delphi sprawi już dużo więcej problemów. Poza tym typów uszkodzeń wtryskiwaczy może być więcej, a w przypadku marki Delphi bardzo często dochodzi do zatarcia i zablokowania wtrysku opiłkami z pompy paliwowej. Wtedy samodzielna naprawa może nie być już taka łatwa, a nieumiejętne jej przeprowadzenie, jak już wcześniej wspomniano, może tylko pogorszyć sytuację. W takich przypadkach zaleca się skorzystanie z usług profesjonalnego serwisu motoryzacyjnego. Podczas regeneracji mechanik rozbiera wtryskiwacz na części pierwsze i poddaje gruntownemu wyczyszczeniu, a także wymienia wszystkie zużyte elementy. Następnie sprawdza on wtryski w specjalistycznych maszynach, by upewnić się, że ich parametry wróciły do normy. Fachowo przeprowadzony zabieg jest w stanie przywrócić pełną sprawność podzespołom. W tym miejscu zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka wtryskiwacz kropka com, aby zaczerpnąć większej wiedzy na temat wtryskiwaczy. Jeśli wiedza z naszego filmu okazała się dla Was przydatna, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę.